Witam w dzisiejszym odcinku. Dziś dosyć szybka recenzja Polibaga 40512, czyli Zabawa i Styl. Dostawaliśmy go w Lego Store przy okazji zakupu za 230 zł. Został on wydany 1 grudnia 2020 roku, czyli w czasie rozpoczęcia promocji. Znajdziemy w nim 148 elementów, które mogą posłużyć jako dodatek do kolorowej bajkowej makiety czy moca. Jest on przeznaczony dla dzieci od 6 roku życia. Znajdziemy w nim takie elementy jak płot, który może posłużyć jako ozdoba orientalnej restauracji, dwa prosiaki, dwa duże elementy waty cukrowej, mnóstwo żab w przeróżnych kolorach, zielone ryby, cztery różowe plejty 2x4 oraz deskorolka i dużo innych ciekawych oraz kolorowych klocków. Myślę, że elementy z tego polibaga mogą być ciekawym dodatkiem do wielu konstrukcji. Dziękuję za obejrzenie w całości. Jeśli film się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję koniecznie z dzwonkiem, żeby nie ominąć kolejnego filmiku.